A wszystko zaczęło się jedenastego lutego tego roku. Pamiętam, byłem w kurii, to był poniedziałek, tak jak dzisiaj. Przyszedł do mnie ksiądz wicekanclerz, bardzo przejęty, ze łzami w oczach, informując, że Ojciec Święty ogłosił, ogłosił odejście ze, ze stolicy apostolskiej, opuszczenie tronu Piotrowego. Dla nas wszystkich to było wielkie przeżycie, wielki smutek i, i taki, taki szczery smutek spowodowany tym, że odchodzi człowiek niezwykły, niezwykle przyjaźnie nastawiony do ludzi, do świata, niezwykłej mądrości, subtelności. I przecież właśnie te cechy ujmowały nas w papieżu Benedykcie szesnastym. jedenastego marca jest dowodem na działanie Ducha Świętego. To jest najlepszy dowód na to, że Duch Święty działa w Kościele, Kościołem się opiekuje i to On wybiera papieża. Nie politycy, nie dziennikarze, nawet nie my sami, ale to Duch Święty wybiera papieża. Potwierdzają to również słowa kardynałów, którzy uczestniczyli w konklawe, te słowa, które mogą wypowiadać, bo nie mogą niestety mówić o innych, o kulisach wyboru następcy Piotra, obowiązuje ich tajemnica. Natomiast wielu kardynałów, także i nasi kardynałowie którzy, z Polski, którzy uczestniczyli w konklawe, mówią, że wchodząc do kaplicy sykstyńskiej naprawdę nie myśleli o tym człowieku, który za kilka dni miał się, no nie za kilka dni, tylko na następny dzień miał się stać widzialną głową Kościoła Chrystusa. Pytania o to, czy ten pontyfikat zwiastuje wiosnę Kościoła. Przed chwilą takie pytanie też padło przed rozpoczęciem spotkania. Chciałbym powiedzieć, że tak, to zwiastuje wiosnę Kościoła. Podobnie jak wiosnę Kościoła zwiastował wybór z kwietnia dwa tysiące piątego roku Józefa Ratzingera i jak wiosnę Kościoła zwiastował wybór dokonany szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Każdy nowy papież to jest zapowiedź wiosny Kościoła, bo przychodzi z nowymi siłami, z nową energią, chociaż lata jednak świadczą już o, o tym, że jest to człowiek bardzo doświadczony, to jednak widać w nim wiele energii, wiele sił, wiele nowych pomysłów i wiele chęci do bycia blisko ludzi. To jest niezwykle urzekające.
Autorzy tego wspaniałego wydawnictwa, które jest przede mną, a którzy siedzą obok mnie, dokonali rzeczy niezwykłej. Po pierwsze, niezwykle w bardzo profesjonalny sposób opisali ten czas od zapowiedzi odejścia Ojca Świętego Benedykta szesnastego aż do pierwszych dni nowego pontyfikatu papieża Franciszka. Niezwykle profesjonalne zdjęcia. Co mnie w tej publikacji urzeka? Przede wszystkim ton, w jakim została przygotowana, klimat. Nie ma tutaj cienia sensacji, a więc autorzy nie dali się wciągnąć w ten nurt, chociaż tam byli w tym środowisku i, i widzieli rozgorączkowany tłum dziennikarzy, który, który towarzyszył tym ważnym wydarzeniom. Nie dali się wciągnąć w nurt sensacji, tylko bardzo spokojnie, kompetentnie, rzeczowo opisali to, czego byli świadkami. A zatem bardzo polecam ten album wszystkim czytelnikom. Myślę, że zapoznanie się z tym albumem, lektura tekstu, ale i również zdjęcia, które się w tym albumie znajdują, będą stanowiły nie tylko miłą pamiątkę tego dnia, tak jak zresztą tytuł, tytuł stanowi Pamiętnik Konklawe, ale będą nam przypominały o tych pięknych dniach, kiedy Duch Święty dał znowu o sobie znać. Pokazał, że to On jest tym, który kieruje Kościołem.
Chciałbym podziękować. Podziękowania dla księdza biskupa, że tutaj do nas przyszedł. Mam nadzieję, że tym samym zapoczątkowaliśmy nową tradycję. E, podziękowania oczywiście... <laughs>
Załatwiają sprawę na bieżąco.
Podziękowania również dla ojca. Jak wiadomo, to on jest spiritus movens tego wydawnictwa i również tego projektu. Był potrzebny ktoś, kto po pierwsze miał pomysł na tą książkę, po drugie koordynował ją tutaj w Krakowie, zbierał wszystko w całość, zrobił kompilację, mówił to, żeś dobrze napisał, albo co żeś tu w ogóle napisał, to jest dobre zdjęcie, to zdjęcie się nie nadaje. Więc ta książka była też taką formą współpracy. Podziękowania również dla Michała, który ze mną wytrzymał przez miesiąc w tym Rzymie. Współpracowaliśmy, myślę, że bardzo owocnie i bardzo dobrze. I też podziękowania dla wszystkich naszych pracowników tutaj na miejscu, ponieważ ta książka też musiała powstać w dosyć wysokim tempie, żeby była aktualna, więc to też wymagało sporego nakładu pracy. Tak jak już ojciec wspominał, byliśmy w Rzymie przez blisko pięć tygodni, przez co mieliśmy okazję uczestniczyć we wszystkich najważniejszych wydarzeniach od ostatniej audiencji generalnej Benedykta szesnastego aż po Niedzielę Palmową, już z nowym papieżem Franciszkiem.
Natomiast co czyni tą książkę o tyle wyjątkową, to jest to, że mogliśmy być w miejscach, które nawet dla dziennikarzy były bardzo często zamknięte. W pewnym momencie było ponad sześć tysięcy dziennikarzy akredytowanych przy Stolicy Apostolskiej i oczywiście wszyscy szukali newsa, wszyscy szukali jakiś materiał. Natomiast nam się udawało wejść w niektóre miejsca, które były zamknięte także dla dziennikarzy. I bardzo w tym pomagały nam dwie rzeczy. Po pierwsze, to było powołać się na, na nazwę firmy Biały Kruk, która w Watykanie jest znana i otwierała wiele drzwi, ale też powo- powoływanie się na nazwisko pana Adama Bujaka, tutaj obecnego, który w Watykanie też jest znany. I jak tylko mówiliśmy, że tutaj... Tak, on! <laughs> To, to też nam otwierało wiele drzwi. Także to było bardzo pomocne. I w ten sposób e, mogliśmy wejść na przykład do Kaplicy Sykstyńskiej tuż przed tym, jak została ona zamknięta e, dla, dla kardynałów i dla uczestników konklawy, więc zobaczyliśmy, jak ta kaplica, kaplica została przygotowana, tą, tą specjalną drewnianą piec, e, komin. To wszystko widzieliśmy na własne oczy i to wszystko znalazło się, znalazło się też w książce. W Niedzielę Palmową udało się załatwić, że, że Michał był na placu Świętego Piotra i był no, zaraz, zaraz obok papieża, mógł mu zrobić wspaniałe zbliżenia. I no to przy, przy, no. I to oprócz, oprócz tego, że to jest oczywiście wspaniałe zdjęcie, no to też jest wspaniałe przeżycie być tak, e, być tak blisko, blisko papieża. Udało nam się też być zaraz przy kardynałach podczas kongregacji generalnej, czyli podczas tych spotkań, które, które się odbywają przed konklawą. Udało nam się wejść przed samą aulę Pawła szóstego i widzieć tych kardynałów z bliska, czy sto piętnaście osób, które miało decydować o przyszłości Kościoła. To wszystko było naprawdę no, wyjątkowe przeżycia.
I przy okazji chciałem przy okazji przeprosić yy, stałych czytelników i miłośników Białego Kruka, że tym razem nie będzie to artystyczna opowieść malowana światłem, do jakiej przyzwyczaił nas mistrz pan Adam, a jedynie fotoreportaż, ale może w duchu skromności Ojca Świętego Franciszka yy, będzie to jakoś pozytywnie odebrane. No, była to masa, masa dużych przeżyć, dużych wzruszeń. No, o szczegółach myślę, że tutaj dowiemy się w książce. Dużo tutaj Adam powiedział. Przypomniał ten dzień trzynastego marca, bardzo deszczowy, kiedy miał szczęście przyjść dopiero o szesnastej na plac Świętego Piotra. Ja czekałem od rana i co prawda byłem w tej lepszej sytuacji, że miałem parasol, ale chronił on tylko sprzęt fotograficzny, który staraliśmy się jakoś jak najbardziej, żeby, żeby dobrze pracował, zabezpieczyć. No i staliśmy z, z kolegami z naszego dziennika i z y, Polskiej Agencji Prasowej od, od samego rana w tym deszczu i tak się zastanawiam. Właściwie no, to, to Nie stawialiśmy, że tego dnia wybiorą papieża. Mówiło się, że będzie dłuższe konklawe. Co prawda watykaniści zwracali uwagę, że dłuższe kongregacje, a samo konklawe krótsze, no ale, ale jakoś nie wierzyliśmy, że jednego dnia, jednego dnia może zostać wybrany. No i tak, i tak zastanawialiśmy się, jak tu sobie troszeczkę ułatwić sprawę, że, żeby, żeby nie stać cały czas na tym deszczu. No i, i jaką tu wybrać, wybrać najlepszą metodę. No i doszliśmy do wniosku, że jeżeli wybiorą papieża, to w Krakowie będzie bił dzwon Zygmunta. Więc wystarczy, że ktoś da, przekaże wiadomość i przyjdziemy na plac. O ile byliśmy pewni, wierzyliśmy w niezawodność krakowskich dzwonników, to nie mogliśmy y, równie ufać y, sieciom telekomunikacyjnym, bo S M S wysłany tego dnia przychodził następnego. I całe szczęście, że jednak dotrwaliśmy do, do tej godziny dziewiętnastej i niesamowitego wydarzenia prezentacji Ojca Świętego Franciszka. Tak wracając, oglądając tą książkę, która część materiałów była zrobiona tydzień temu podczas Niedzieli Palmowej. Dzisiaj mamy gotowy, gotowy produkt. Yy, Przypomina mi się, że, znaczy znajduję porównanie, że Biały Kruk zrealizował przedsięwzięcie podobne do, do tego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy legendarny magazyn Life, znany z też dużego nacisku na, na fotografię wysokiej jakości, przyleciał samolotem na konklawę wyposażonym w, w pełną część linii produkcyjnej yy, poligraficznej i w drodze z Rzymu do, do Nowego Jorku yy, został przeprowadzony proces poligraficzny yy, poprzez wołanie filmów, yy, chemigrafię, aż do gotowych, gotowych yy, płyt drukarskich. W momencie, kiedy dotarli do Stanów, było od razu drukowane. I to jest, to jest podobne tempo.
Jeśli można, to ja najpierw sprowokuję może kogoś, bo to jest modna prowokacja teraz, zwłaszcza artystyczna. W związku z tym sprowokuję artystę wspomnianego tu już Adama Bujaka. Niech się powybrzydza trochę na tą książkę. Adam, proszę bardzo.
Emeryta, emeryta.
No, emeryta, ale dzielnie się sprawującego. Jutro jedzie na manifestację do Warszawy, także daj Boże być takim emerytem.
Cóż może emeryt powiedzieć, że jestem szczęśliwy, że taka książka się ukazała, że, że pokazują ją właśnie młodzi ludzie. Teraz się mówi, że młodzi ludzie odchodzą od wiary, od Kościoła, od dobra, od rodziny. Zajmują się dziewczynkami. Też dobrze, bo młodzi chłopcy powinni się też zajmować w jakiś sposób kobietami, a nie, a nie,
Nie chłopcami.
nie chcę powiedzieć dalej.
Właściwie mówi wspaniale o tym wszystkim, co się wydarzyło na placu Świętego Piotra. Ja oczywiście pamiętam siebie, będąc, tam będąc przez dwadzieścia siedem lat. Szkoda mi tylko, że oczywiście oni nie mogli tak towarzyszyć, jak ja mogłem towarzyszyć Janowi Pawłowi drugiemu właśnie na audiencjach, na różnych spotkaniach w Koloseum. No właściwie przy wielu wydarzeniach dosłownie ocierając się o jego sutannę, gdzie nie musiałem na przykład używać obiekt-, teleobiektywów. Ale cóż mogę powiedzieć, że w tej książce mogę, e, zwróciłem uwagę na, szczególnie na to zdjęcie, gdzie e, kardynał Bergoglio, Bergoglio idzie samotnie przez, przez plac Świętego Piotra. Uważam to zdjęcie numer jeden absolutnie w całym tym wydawnictwie albumu, albumu, książki za właściwie najlepsze. Przecież trzeba mieć było wielkiego nosa, żeby, żeby akurat sfotografować tą postać, która no, niebawem już będzie ogłoszona namiestnikiem Chrystusa. To to uważam za wielkie szczęście. Oczywiście ten portret, który Michał pokazywał na, na stronie tytułowej, uważam też za znakomity portret, taki portret, który będzie na pewno czołowym zdjęciem w jego życiu. Cóż, gratuluję wydawnictwu, gratuluję zawsze wspaniałych podpisów, bo podpisy w jakiś sposób są tymi najlepszymi komentarzami do zdjęć, nie gdzie tam o Bergoglio, tylko że, że, że te podpisy są właściwie takimi stwierdzeniami konkretnymi, konkretnych faktów, które, które się działy lub nawiązując do, do wspomnień e, papieża czy, czy kardynała Bergoglio. Dziękuję serdecznie i gratulacje dla młodych autorów. Niech żyje młodzież, która właściwie pokazuje e, to, co Kościół tworzy, to, co Kościół stworzył i to, co Kościół jest na progu wielkiego, wielkiego, moim zdaniem, wielkiego pontyfikatu kardynała Bergoglio Franciszka.